Hej, ten live jest bardzo nieplanowany. Próbuję właśnie nagrać e, moje pierwsze wideo na YouTube'a i <laughs> a nie bardzo mi to wychodzi, dlatego stwierdziłam, live będzie najlepszą opcją. <laughs> Nie, nie wiem w ogóle, nie wiem w ogóle dlaczego, ale mniejsza z tym. Dzisiaj w ogóle miałam mówić o zupełnie czymś innym, ponieważ miałam odebrać wczoraj swój marcowy Weavebox, do którego nie mogłam się w ogóle doczekać mojego Weaveboxa. Nie dlatego, że przesyłka bardzo długo trwała, ale dlatego, że chciałam, chciałam go już mieć u siebie w domu, najlepiej wczoraj, <laughs> zanim go zamówiłam. Ale dlatego, że wiem, wiem co jest w środku, okej? <laughs> Natomiast e, kurier zawalił sprawę. Zamiast przyjechać do mnie z e, moim, e, moim zamówieniem, zamówienie trafiło do punktu odbioru i e, punkt odbioru jest czynny dzisiaj o godzinie, od godziny piętnastej. Mam nadzieję, że jest czynny, ponieważ na stronie internetowej ponoć są czynni od godziny dziewiątej trzydzieści, dlatego pojechałam tam dzisiaj ze Stasią o dziesiątej um, i a byli zamknięci, także, e, także tak, ale mam dwa woski, o których chciałam dzisiaj porozmawiać. Są to woski, które wyszły w zeszłym tygodniu. A pierwszy z nich jest to Kind Heart z Królewną Śnieżką z kolekcji disneyowskiej, a drugi Butterbeer, czyli piwo kremowe z kolekcji Harry'ego Pottera. Nie wiem, jest jakiś a, problem z połączeniem. Mam nadzieję, że o, wszystko będzie ok, jeśli chodzi o mojego live'a. Nie wiem, nie wiem dlaczego pokazuje mi wolne połączenie. Ale przetestowałam sobie te woski wczoraj i moje pierwsze wrażenie nie było najlepsze. Dlatego e, chciałam w ogóle o nich, e, o nich porozmawiać. Ponieważ moje pierwsze wrażenie, kiedy otworzyłam ten wosk, to były produkty do czyszczenia. Jakbym sobie spryskała toaletę i zaczęła czyścić. Nie, nie wiem w ogóle dlaczego, ponieważ teraz Pachnie normalnie. I mam go nawet, tutaj mam podgrzewacz, oczywiście nie jest on zbyt widoczny. A tutaj, tak. Mam podgrzewacz i ten wosk obecnie się, obecnie się na nim podgrzewa. E, ale moje pierwsze wrażenie, produkty do czyszczenia. Nie wiem, nie wiem dlaczego to nie jest... To znaczy tak, no może być normalne, że nasze pierwsze wrażenie jest zupełnie inne i po jakimś czasie e, albo zapach nam się nudzi, albo e, zapach wydaje nam się być lepszy, ale w tym momencie ten wosk zupełnie inaczej pachnie niż w momencie, kiedy zerwałam folię zabezpieczającą, więc nie wiem, o co chodzi. A wybrałam ten wosk, ponieważ nie tylko dlatego, że jest to nowość od Scentsy. Wybrałam ten wosk, ponieważ ma w sobie drzewo sandałowe, konwalię i jabłuszko. Oczywiście, że ma jabłuszko, ponieważ Królewna Śnieżka. Ale mm, pachnie teraz zupełnie inaczej i wczoraj miałam go w sypialni i pachniało bardzo ładnie. Miałam go w sypialni, która jest tam, a czułam go aż w przedpokoju, także jest też intensywny. A dałam jedynie dwie kosteczki. Jeśli chodzi o podgrzewacz, którego używam, e, mówią, że od dwóch do czterech kostek. Dałam dwie kosteczki, tak na wypróbowanie, żeby zobaczyć, czy będzie mi się podobał. I zostanie w tym podgrzewaczu, dopóki zapach mi się nie znudzi, albo e, przestanie pachnieć, tak? Jeżeli stwierdzę, że już go nie czuję, wtedy wymienię go na coś innego. Także ten jest bardziej a, kwiatowy, można to tak nazwać. No konwalia i jabłuszko kwiatowy, tak. E, ciekawe. Nie wiem, nie wiem dlaczego moje pierwsze wrażenie nie było najlepsze, ale no nie było. Natomiast jeśli chodzi o butterbeer, czyli nasze piwo kremowe, to już jest zupełnie, zupełnie inna bajka, jeśli chodzi o, o ten wosk. Teraz czuję karmel i teraz czuję wanilię. On jest w ogóle, ma mm, takie jakby warstwy, ponieważ tej wanilii od razu nie czuć.
Natomiast czuć, e, czuć ten karmel. E, jest to połączenie butterscotch właśnie z karmelem i wanilią. I zastanawiało mnie, e, czy w ogóle e, piwo kremowe, tak? Czy Scentsy udało się odwzorcować to, jak piwo kremowe powinno faktycznie pachnąć. Pachnąć, pachnieć? Polska trudna język. Mój pierwszy live, ok? E, Przemilczmy moje błędy językowe. I on nie jest... Nie wydaje mi się być zbyt słodki, czyli oznacza to, że jest słodki. Powie-, powiedzmy tak, mój nos, jeśli chodzi o, o zapachy, czasami, zwłaszcza jeżeli są to zapachy, które lubię, stwierdzam, nie, to nie jest zbyt słodkie, a mój chłopak, em, tak, to jest bardzo, bardzo słodkie. Każdy ma e, zupełnie inne odczucia, jeśli chodzi o zapachy, co jest zupełnie naturalne, tak? Więc coś, co mi się podoba, może się nie podobać komuś innemu. E, jak wspominałam w którymś z moich e, postów na moim prywatnym profilu, e, mamy bardzo, e, bardzo um, utrudnione zadanie, jeśli chodzi o wybieranie zapachów, ponieważ mi się podobają zapachy, które jemu się nie podobają. Dlatego w momencie, kiedy składam zamówienie, wiem mniej więcej, co mu się podoba i do tej pory, do tej pory większość zapachów, które ja zamawiam, z Scentsy mu się bardzo podobają. Także, a, także tak, jeśli chodzi o e, świeczki w sklepie, w większości odkładamy na półkę w dziewięćdziesięciu procent przypadków, także <laughs> ciężko, ciężko jest, e, zwłaszcza jemu dogodzić, jeśli chodzi, jeśli chodzi o zapachy, także dzisiaj mu może po pracy, jak przyjedzie, pokażę, co tam nowego e, przyszło do domu i zobaczę, jakie są um, jego odczucia, jeśli chodzi o ten wosk. Moje pierwsze odczucie: nie. I jestem zupełnie szczera. Jeśli chodzi o zapachy, które ja lubię, tak jak wspominałam, każdy ma e, inne preferencje zapachowe, więc ktoś może otworzyć ten wosk i stwierdzić, o tak, uwielbiam. Dla mnie nie. Teraz jak go sobie tak niucham i faktycznie czuję ten karmel i czuję tą wanilię, to tak sobie myślę, na zimowy wieczór Kiedy jest zimno, zimno, pizga za, za oknem, tak jak to tutaj w Holandii. Oczywiście. Ale mamy wiosnę. Mamy lato, to jest... To nie jest zapach na wiosnę lub lato. No przynajmniej nie dla mnie, tak? Także nie wiem, dlaczego w tym momencie zdecydowali się wypuścić ten konkretny wosk, bo faktycznie w zimie może, może miałabym zupełnie inne odczucie, ale teraz bardziej kwiatowo, bardziej tak um, świeżo. Ten zapach jest ah, interesujący. Tak, tak to nazwę. Interesujący. Będę go so- <clears throat> Przepraszam. Będę go sobie musiała podgrzać, myślę, i e, zrobię kilka testerów, także jeżeli jesteście zainteresowani wyniuchaniem, czy Wam się podoba, czy nie, to zapraszam do wiadomości prywatnej. Jeżeli chcecie wypróbować ten wosk, na pewno zrobię testery. Ale jeśli chodzi o najnowszą kolekcję, a nie mam jeszcze, właśnie miały przyjść, bo wiem, że w Weaveboxie są zapachy, które wyszły w tym tygodniu, tak. I leżą sobie teraz w punkcie obsługi, w, pu- w punkcie odbioru, w punkcie obsługi, w punkcie odbioru. I mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się, uda mi się je odebrać. O czym ja to mówiłam? Tak, tak. Tak to jest, jeżeli idzie się na live'a bez, bez przygotowania. Ale tak, właśnie takie zapachy, jakie na mnie czekają w mojej paczce, są bardziej um, a, wiosenne, e, bardziej odpowiadające, jeśli chodzi o tą porę roku. Sprawdzałam pogodę. Wczoraj jeszcze było dosyć zimno, ale dzisiaj już ma być siedemnaście stopni, także e, wiosna idzie. Wiosna, nie mogę się, nie mogę się już doczekać momentu, kiedy będzie można wyjść tylko w swetrze na spacer z psami.
Okej, um, pierwszy live, kilkuminutowy. Eee, pod koniec mnie trochę przymuliło, na pewno. Ale tak, jeżeli chcę... I mam trudności z mówieniem. Jeżeli chcecie przetestować te zapachy, to zapraszam. Będę robić testery. Mogę je przywieźć, mogę je wysłać pocztą, także z tym nie ma problemu. I testery, takie standardowe testery od Scentsy, jakie ja robię, są dla Was w tym momencie darmowe, tak? Nie, nie pobieram żadnej opłaty za, za przesyłkę, nawet jeżeli będę musiała em, je gdzieś przewieźć, nie pobieram żadnych, em, żadnych dziwnych opłat. Dostajecie po prostu to, co chcecie sobie przetestować. A przy okazji dorzucę kilka innych zapachów. Także zapraszam. Okej, e, to by było na tyle. Pa!